Faza grupowa dobiega końca. To ostatnia szansa dla drużyn z grupy F. Zobacz ich ostatnie mecze już w tym tygodniu na Nex jeden. Gdy nie masz pomysłu na reklamę.
Kup FIFA dwadzieścia trzy, bo warto.
Hello, welcome to podsumowanie Dream Champions. Dzisiaj pokażę wam wyniki kolejki drugiej oraz e, wyniki grupy A, B i E. Jak widzicie, są zaznaczone, więc to znaczy, że już się skończyło. Więc zostaje nam tylko grupa C, D i F. Więc tak, tak wygląda tabela grupy A po zakończeniu fazy grupowej. Real Madryt wygrywa i przechodzi do fazy pucharowej bez problemu. Na drugim miejscu jest P S G. Jeśli jego wyniki będą wystarczające, mogą też przejść właśnie do fazy pucharowej, lecz lepiej, żeby ich statystyki coś dały, bo jak nic nie dadzą, to nie przejdą. Mamy jeszcze Arsenal zajmujący trzecie miejsce. Patrząc, zaraz zobaczymy w sumie na mecze, więc jeszcze bardziej omówimy, jak im poszło, bo patrząc na te cztery punkty, coś tam wygrali. Nie to co West Ham, który zajął ostatnie miejsce, niestety z brakiem punktów. A szkoda, bo spodziewaliśmy się od nich, że coś zrobią, ale nie zrobili. Real Madryt pokonał West Ham jeden do zera. Trochę mało mi się wydaje.
Wręcz przeciwnie z Arsenalem i P S G, bo tam strzelono więcej bramek, tylko że P S G wygrało z Arsenalem. A, no, a w trzeciej kolejce P S G niestety uległo Realu Madrytowi, mimo że mieli całkiem równą walkę. No ale skończyło się jak skończyło. West Ham kontra Arsenal. Mówiłem, nie jest ciekawy. No ale patrząc na ilość goli Arsenalu, zaskoczyli. B. W grupie B jest bar- jeszcze ciekawiej. Manchester United zajmuje pierwsze miejsce z ilością siedmiu punktów. Tyle samo punktów ma F C Barcelona, lecz strzeliła mniej goli. Wręcz o jedną bramkę mniej niestety niż Manchester United. No cóż, wręcz przeciwnie jest z New England, które przez dwa mecze niestety nic nie strzeliło, natomiast w ostatnim meczu udało im się strzelić cztery bramki. Wręcz przeciwnie z Lechem, który strzelił te trzy bramki w tych trzech meczach, no ale przegrało wszystko. Druga kolejka, Lech pokonany przez F C Barcelonę jeden do siedmiu, Manchester United pokonał New England pięć zero. W szóstym, piątym meczu F C Barcelona zremisowała z Manchester United, a New England jakimś cudem wygrało z Lechem cztery do jednego. Hicior w kolejkach. Jak widać, jest naprawdę równo, wręcz bardzo wyrównanie, tym bardziej patrząc na drugie i trzecie miejsce. Leverkusen zajmuje pierwsze miejsce tylko o jeden zdobyty gol, natomiast Inter zajmuje ostatnie miejsce o jeden stracony gol. Prawdopodobnie właśnie wygra- przegrał z Bayer Leverkusen. Natomiast Napoli i Betis w sumie to zajmują ex aequo drugie i trzecie miejsce, mając w ogóle te same statystyki. Prawdopodobnie może to się zmienić w następnym live'ie. Betis wygrał z Napoli dwa do jednego, a Inter wygrał z Leverkusen jeden do Inter, przepraszam, przegrał jeden do trzech. Gdyby na, nie ta jedna bramka, prawdopodobnie Leverkusen siedziałby gdzieś niżej niż na pierwszym miejscu, bo po ostatniej przegranej z Napoli zajmowali chyba ostatnie. Tutaj też nie jest jeszcze zapełnione, ale możemy już zobaczyć faworyta, jakim jest Borussia Dortmund, mająca sześć punktów. Za nim jest Milan mający trzy punkty. Dalej jest w sumie prawie wyrównane Flamengo z Filapedią jeden do jednego punktów. Natomiast Flamengo strzelił jedną bramkę, więc zajmuje trzecie. Filapedia z Flamengo zremisowali, a Borussia zniszczyła Milan cztery do jednego. Tu już jest zapełnione. Wiemy już, że Liverpool przejdzie do fazy pucharowej. Za nim jest Sevilla mająca sześć punktów, więc ona będzie walczyć też o przejście do fazy pucharowej, lecz zależy tylko od ich statystyk. Trzecie miejsce zajmuje Atletico Mineiro. Po pierwszym meczu wydawało mi się, że pewnie będą czarnym koniem. Niestety myliłem się. Wręcz przeciwnie z Atalantą, która zdobyła tylko jeden punkt, remisując z Liverpoolem jeden do jednego. W drugiej kolejce Liverpool pokonał Atletico Mineiro trzy do zera, Sevilla pokonała Atalantę jeden do zera, a w trzeciej kolejce Atletico Mineiro niestety uległo Sewilli jeden do dwóch. No dobra, tak na razie wygląda tabela grupy F. W przeciwieństwie do grupy C i D, tutaj rozegrana była tylko jedna kolejka. E, tu już jest jak na razie po pierwszej kolejce. Jedyne co widzimy to Bayern i Freiburg zajmujące pierwsze i drugie miejsce z punktami trzy punktów. No i przegrani z tyłu O M i Pogoń. Lol. E, jeszcze mamy też mecze. W tabeli meczy Bayern pokonał O M pięć do zera, a Freiburg no jeden do zera z Pogonią. No więc na Twitchu widzimy się z meczami Bayer Leverkusen kontra Betis, Napoli kontra Inter, Milan kontra Filadelfia oraz Flamengo kontra Borussia Dortmund. Natomiast na YouTubie widzimy się z meczami grupy F. O M kontra Pogoń, Bayern kontra Freiburg, Freiburg kontra O M i Pogoń kontra Bayern.
Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze. Imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy. Daj ponieść się, nikt tu się nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł drugi.
Habemus Papa.